Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku i zapraszam do oglądania. Słuchajcie, od razu Wam powiem, u mnie jest ranek, zanosi się na deszcz. Ja też nie planuję specjalnie dzisiaj wyjście na miasto, <clears throat> gdziekolwiek, ale mam pomysł na dzisiejszy odcinek. Zainteresowałem się pewnym projektem domku, kupna domku jednorodzinnego i słuchajcie, dzisiaj postaram się Wam przedstawić, jakie warunki mi przedstawili. Na początek dzisiaj taki zrobię odcinek, pokażę, jak ten domek wygląda, ile kosztuje, co tam oferują. Jeszcze tych informacji dostałem bardzo dużo, jeszcze wszystkiego nie przetłumaczyłem tak dokładnie, więc, więc dzisiaj będzie taki poglądowy odcinek, ale myślę, że jak będzie zainteresowanie, to po prostu będę informował na bieżąco o szczegółach kupna. Także jeszcze raz zapraszam, śledźcie dzisiejszy vlog. Słuchajcie, u mnie już kawa dopita. Jest pochmurno, także podejrzewam, że będzie cały dzień padać. Tak się zanosi, zresztą w nocy dosyć mocno padało. Pokażę Wam z telefonu ten projekt. Z telefonu, bo inaczej po prostu nie mogę. Więc postaram się tutaj, żebyście zobaczyli na początek. Trochę przyciszę, jak ten domek wygląda, jak on się prezentuje. Mam nadzieję, że to będzie jakoś w miarę dobrze widoczne.
Build your love story.
I tak. Domek, sam domek nosi nazwę projektu Kalifornia. Tych domków jest więcej, Wam później pokażę. Tych projektów jest więcej, Wam później pokażę, jak to, jak to, jakie są projekty, jakie ceny tych domków. Jest to z tych projektów tej firmy Borey, jest to akurat najdroższy projekt, największy tego domku. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę i, i postaram się omówić w kilku rzeczach, co i jak, jakieś takie ogólne sprawy, tak, jak to wygląda. Przy zakupie oczywiście. A tutaj Wam pokażę jeszcze jeden taki film poglądowy. Jest po angielsku, tak, jak widać, pan tłumaczy, ale
គឺជា California Villa បាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអត្ថប្រយោជន៍លក្ខណៈពិសេស
może zainteresowanie, jakieś informacje.
វិឡានេះទាំងខាងក្រៅហើយ មើលទាំងអស់គ្នា
Podgłośnię trochę może. Te informacje wszystkie dostałem od agenta i te filmiki. No i będę tak starał się właśnie tutaj pokazać Wam, omówić, powiedzieć, poinformować.
ទ្វារនៅមុខផ្ទះរបស់ យើងមានធំមែនតើណាធំកម្ពស់បីម៉ែត្រជាងហើយមានអ្វីពិសេសដែរ គឺ ជាប់ ជាមួយនឹង សោទ្វារដែល electronic គាត់តែធ្វើកាត ឬក៏ chip ទូចទូច វាធំប៉ុណ្ណឹងទៅតឹងពីរម៉ែត្រកម្ពស់ បី ម៉ែត្រវាអត់ ធ្ងន់អីទេបងប្អូនបាទវាបាទมันមានតែជាទ្វារធម្មតាទេគឺមាន អឺ ប្រអប់ អូតូ បាទ ហើយពេលយើង ដើរចូលនៅក្នុង California Villa របស់យើងទៀតវាមាន space នៅខាងស្ដាំដែរគឺមានចំណតឡានបាទពី garage ហើយមានទ្វារចេញចូលពី garage laundry room មួយសម្រាប់ បោក ខោ លោកបងប្អូនគឺ ទៅដល់ living room បាទបន្ទប់ ទទួល ភ្ញៀវបាទធំស្រឡះមែនទែនលោកបងប្អូនដាក់ឈុតសាឡុងបានធំហើយទៅតឹងបន្ទប់នេះគឺរហូតដល់ប្រាំបីម៉ែត្រស្អាតខ្លាំងមែនទែនបាទមើលខាងស្ដាំនេះដែរនេះគឺមានធ្នើដាក់ដាក់សៀវភៅដាក់សម្ភារៈផ្ទះទូ ដាក់ ទូ ទូអញ្ចឹង include free ជូនអតិថិជនទាំងអស់ក្នុង California include free ជាប់ជាមួយ living room គឺជា kitchen បាទជាខាងបាយរបស់យើងធំមែនទែនលោកបងប្អូនបាទនៅក្នុង California Villa របស់យើងគឺយើងឃើញទូដាក់ចានពីពីស្ដាំណូជំវិញរហូតដល់ឆ្វេងគឺច្រើនទូមែនទែនណាកន្លែងចម្អិនម្ហូបបាទមានមានចង្ក្រាន five burner មាន រហូតដល់ប្រាំ ក្បាលបាទហើយ មាន oven hood ម៉ាស៊ីន ដុតក្លិន នៅខាងលើ ទូដាក់ចានលើសហើយ ខំ sink លាង ចាន ធំហើយ fixture របស់យើងគឺ Max Max បាទ Max ហើយ តលីដែរវា ពណ៌ពណ៌ខ្មៅគឺ fixture របស់យើងច្រើននៅក្នុង California គឺពណ៌ខ្មៅវាទាន់សម័យវាស្អាតមែនទែនបាទបែបទំនើប។
Zawsze można sobie też przetłumaczyć z angielskiego na polski. Myślę, że akurat z angielskim to są proste słowa. Nie będzie problemów. Tutaj na przykład mówi, że drzwi chociaż wyglądają masywnie, są bardzo lekkie. No i domek, jak mówiłem, nie wiem czy no już widać, projekt tego domku nazywa się Kalifornia. No i omawia, tak chodzi, tam omawia aspekty wszystkie tego domku. No dobra, myślę, że na razie to starczy w tym ujęciu. Omawia wszystko, tam kuchnię, tak jak widać. Są napisy, także myślę, że nie jest trudnością to zrozumieć. Słuchajcie, następna informacja to jest ceny tych projektów domków. To, co tutaj jestem zainteresowany, to jest Kalifornia numer jeden i cena jest sześćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dolarów, czyli można powiedzieć prawie sześćset sześćdziesiąt tysięcy dolarów. No i tu są pozostałe, tutaj możecie zobaczyć Oasis trzysta dziewiętnaście i tak dalej. Słuchajcie, ja pragnę też tutaj na początku y, powiedzieć, że y, ja robię ten odcinek taki jest informacyjno-poglądowy, także z oceną tego odcinka proszę o wyrozumiałość, bo nie robiłem takich odcinków, więc tutaj sugeruję się informacją z, od agenta, tak jak widzę, pokazuję Wam na, na ujęciu. Dlatego, tak jak powiedziałem, z oceną odcinka proszę o wyrozumiałość. Oczywiście osoby zainteresowane, jakieś tam więcej informacji yy, przekażę mailowo, w opisie mail, także zapraszam. A w końcowym y, odcinku, znaczy na końcu odcinku omówię dokładnie warunki, y, jakie ja im przedstawiłem, także też podam informację. I kolejna informacja, tutaj pokażę warunki płatności, jakie oferują, to znaczy sposoby płatności. To akurat jest po khmersku, też i po angielsku widzę, jest tłumaczenie. Także też jakby ktoś jest zainteresowany, to sobie może skopiować, zrobić screena, przetłumaczyć, wrzucić w translator Google'a i przetłumaczyć. Następna informacja. I tu jeszcze kolejna, taka, że do oddania do użytku od podpisania kontraktu mija od osiemnastu do dwudziestu czterech miesięcy. Kompletne. Tu są też zdjęcia, jak to wygląda. Następna To jest metraż działki dwadzieścia metrów na trzydzieści, domu szesnaście metrów na dwadzieścia cztery, siedem pokoi, w tym pięć sypialni. Posiada swimming pool, L G, aircon, gabinet, garaż. Takie rzeczy. Tu akurat po angielsku, ale mówię, z tym nie ma problemu, żeby sobie przetłumaczyć, jak ktoś jest zainteresowany. Kuchnia, gabinet. Tutaj jeszcze warunki płatności, jakie mi podali, czyli bez płaty, progresywna płata, yy, na raty dwadzieścia cztery miesiące, payment program, czyli program z Borey, czyli z tym deweloperem. Tak tutaj podziękowałem za informację. I już na koniec, żeby Was nie męczyć tymi zdjęciami z telefonu, rozplanowanie y, osiedla, działki osiedla. Tu jest ten nasz domek. Y, same osiedle się mieści przy, przy, przy Phnom Penh, w stolicy Kambodży. Tak to poglądowo też wygląda. Tych domków jest, jak widać, sporo na tym osiedlu. Dobra, słuchajcie, do tego ujęcia zmontowałem, już zdążyłem zmontować te wszystkie screeny pod kątem, czy da się to w ogóle obejrzeć. Są jakieś tam informacje, myślę, że przydatne i myślę, że widzowie dadzą radę to obejrzeć, także, także myślę, że jest ok do tego ujęcia. Jeszcze takie małe sprostowanie tutaj chciałem dodać, że tam chyba przy tych warunkach płatności coś tam źle do końca, że do końca coś tam niepoprawnie przetłumaczyłem z tymi warunkami płatności. Tak jak wspomniałem wcześniej, jeszcze nie wszystko przeanalizowałem tak dokładnie. Niektóre teksty sobie wrzucam na translator, żeby też dobrze zrozumieć i tak dalej. Jest to jednak język taki techniczny, więc, więc no trzeba to dokładnie przeanalizować. Także tam jest małe może nieporozumienie odnośnie tych warunków płatności, jak tam omawiałem po polsku. Na razie to nieważne. Słuchajcie, w dalszej części, żeby nie zanudzać, w dalszej części już na spokojnie, bez tych screenów, telefonów i tak dalej omówię, jak ja im przedstawiłem swoje warunki płatności, czyli jak mogę zapłacić, jak to wygląda u mnie sytuacja finansowa. Także śledźcie dalej, już na spokojnie omówię tutaj, poopowiadam. Nie wiem, czy to będzie też z domu, może z zewnątrz, zobaczę, jak się sytuacja rozwinie, także śledźcie. No dobra, słuchajcie, ja postanowiłem wyjść na zewnątrz, zrobić sobie spacerek. No i przy okazji będę kontynuował tutaj tą moją wypowiedź odnośnie kupna domku jednorodzinnego. Postaram się, żeby to było w miarę logiczna ta moja wypowiedź, sensowna, a, a tutaj będę przy okazji Wam pokazywał, że tak powiem, z zewnątrz, ulicę, miasto, jak to wygląda. Właściwie to już nie miasto, tylko peryferię.
No ale taki widok, jak widzicie. Słuchajcie, więc pierwsze pytanie moje do agenta zabrzmiało, czy jako biały, tak, obcokrajowiec mogę zakupić taki domek. Oczywiście agent mnie zapewnił, że nie ma problemu, dużo obcokrajowców jest zaangażowanych w takie projekty, kupuje po prostu takie domki, więc powiedział, że z tym nie ma problemu e, żadnego. Następna oczywiście, e, bo w grę wchodzi tylko kupno, w moim przypadku kupno e, oczywiście na raty takiego domku z taką kwotą. No i powiedział, też mnie zapewnił agent wiadomości, że nie ma z tym żadnego problemu i generalnie potrzebuje tylko, generalnie potrzebuje tylko paszport. Oczywiście pewnie te dokumenty jakieś tam pewnie będą inne potrzebne. Moim zdaniem, taka jest tylko moja opinia, że, że pewnie jeżeli chodzi o kredyt zakupu takiego domku, posiadłości, na pewno samym zastawem będzie, więc sam domek, sama ziemia, więc z tym raczej bank czy deweloper nie będzie miał problemu. I no i po prostu taka możliwość jest, że biały może kupić na raty, bo jak do tej pory ja nie mam zarejestrowanej działalności tutaj jeszcze na dzień dzisiejszy. No i nie mógłbym przedstawić, wiadomo, na kredyt trzeba przedstawić właśnie e, empirycznie środki dochodu jakieś. Ja tego nie mogę przedstawić oficjalnie tutaj, więc, więc no tak jak wspomniałem, deweloper mnie zapewnił, że z tym nie będzie problemu. I tak to wygląda. No i tak to wygląda po prostu na dzień dzisiejszy. Tak jak wspomniałem, słuchajcie, tych informacji jest, dostałem bardzo, bardzo dużo. Nie ze wszystkimi się jeszcze zapoznałem, tak jak wcześniej wspominałem. I no i muszę się zapoznać z tymi wiadomościami, przetłumaczyć niektóre sobie. No tak to, tak to wygląda. Sam proces będzie trwał na pewno kilka miesięcy. Oczywiście są też różne opcje. Można zakupić na dziewczynę, na żonę, na kmera, na wujka, dziadka. Także są jeszcze inne opcje też możliwości zakupu takiego domku. Także myślę, że, że nie powinno być większego problemu. No a jak sam tak wspomniałem, właśnie deweloper mówił, że dużo jest białych. Ja też oczywiście tutaj widzę, że biali mają swoje domki jednorodzinne, żyją, są szczęśliwi, więc, Chyba większych problemów prawnych, bo to o to chodzi, nie ma. I jeszcze chciałem dodać, słuchajcie, nie będę się też odnosił do kwestii e, ceny tego domku. Zostawiam to w gestii widzów. E, sześćset sześćdziesiąt tysięcy, prawie tak jak wcześniej mówiłem. Pewnie do tego dojdą jeszcze opłaty jakieś notarialne, logistyczne, transporty i tak dalej. Także to może być nawet i grubo ponad siedemset tysięcy <clears throat> cały ten zakup, koszt zakupu. No tak jak powiedziałem, zostawiam to już w gestii widzów. Ja się do ceny nie będę odnosił. Chciałem Wam pokazać, P D przyjechała, tutaj otwiera pełną produkcję u mnie. Już wspominałem to w ostatnim odcinku. Zobaczcie, tyle butelek nakupywała. Mówi, że to jest jedna partia na, na jeden tydzień, to jakieś czterysta butelek. Także z Chin chyba. Tutaj jeszcze jakieś dodatkowe produkty. Także sporo tego jest. Fabryka u Mańka będzie. Fabryka wody. Wiecie, w międzyczasie się wybraliśmy z P D. Wybrałem się między Spidey, no wybraliśmy się razem na zakupy. <laughs> Się chowa, ale muszę wam pokazać. Naprawdę nie wybierałem jej tego stroju. Ostatnio ktoś na streamie mi chyba zwracał uwagę. E, <laughs> się cho-, się schowała tutaj za świątynią tą całą małą. O, biały Stefan. I po prostu idziemy po zakupy. <laughs> Ona wie, że nagrywam jeszcze. W każdym razie jeszcze muszę zajść do, na A T M. Niestety. Bo nie starczy na pewno na te zakupy. Takie drobne, niedrobne, ale trochę się nazbierało produktów, trzeba kupić, także, także tak szybkie wyjście. Z serii ceny trzynaście dolarów. Taka paczka truskawek. Niecałe pół kilo. Chyba z opakowaniem razem. trzynaście dolarów. Dajcie znać w komentarzach, czy drogo. Tutaj co to poziomki, tak? pięć pięćdziesiąt. Taka malutka paczka. Przepraszam tę kamerę. Ogólnie jest duży wybór owoców, jak to w Azji. Pokażę wam koszyk. <laughs> Pokażę wam koszyk prawie pusty. Koło stówki się zakręci. Na pewno sam Salomon ma P D sześć dolarów. Panie, jak tu żyć w ogóle, panie premierze?
Słuchajcie, jeszcze jedna taka dodatkowa ważna informacja odnośnie tego kredytu, zakupu działki, domku. Kredyt jest oprocentowany na dziewięć do jedenastu procent w skali roku i jest kredytowany na dwadzieścia lat. Także tak to wygląda z kredytami. Myślę, że to istotna, dosyć ważna informacja. Słuchajcie, chyba na dzisiaj to wszystko. Tak jak powiedziałem, będę informował na bieżąco. Zainteresowanych zapraszam do maila. Ja jeszcze chciałem tylko dodać, że jest to pierwszy taki w sumie, no dawno nie robiłem takich odcinków tematycznych. Myślę, że da się go obejrzeć i, i jest spoko. Dajcie oczywiście w komentarzach znać, jak się podobał ten dzisiejszy vlog. Zaznaczam też, że jakieś tam komentarze typu hejty, trollowania usunę, bo tutaj akurat przy tym odcinku nie będą miały jakiegoś żadnego znaczenia, dlatego tutaj uprzedzam. I to myślę wszystko na dzisiaj. Tutaj się w tym ujęciu z Wami pożegnam. Jeżeli będzie też zainteresowanie takimi odcinkami, vlogami tematycznymi, no to jeżeli będzie dużo wyświetleń pod tym odcinkiem, czy lajków, to po prostu, czy komentarzy również, to po prostu zrobię na przykład następny odcinek, jak zrobić ubezpieczenie tutaj w Kambodży, taki też tematyczny odcinek. Będę się starał od czasu do czasu robić. Tak jak powiedziałem, ja tutaj się w tym ujęciu pożegnam. Na koniec jeszcze chciałem Was zaprosić do obejrzenia do końca. Jest tam chyba z kilka minut ujęcia wczoraj z zewnątrz, z miasta wieczorem. Robiłem to co prawda inną kamerą, więc telefonem, więc trochę może jakość nie być najlepsza, ale można sobie tak porównać, jak kiedyś nagrywałem, jaka była jakość, a jak jest teraz. Jest święto, dodam tylko, że jest święto zmarłych, tak jak coś jak u nas, święto zmarłych, przez trzy dni tutaj świętują, odwiedzają świątynię, modlą się, oczywiście imprezują, świętują, bawią się. I to tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!
Słuchajcie, ja witam wieczorem na mieście. Musiałem wyjść załatwić jedną sprawę. Chciałem wam pokazać pełno ludzi w restauracjach. Zaczęło się święto zmarłych. Coś takiego jak u nas, ale nie do końca. Także przez te najbliższe trzy dni się będzie chyba działo. To znaczy większość Khmerów po prostu odwiedza świątynię, modli się. Chyba na tym to polega. Można powiedzieć, że tak jak u nas jest to obchodzone święto zmarłych. Słuchajcie, zamówiłem mieszana, mieszana. Tłum, tłum lokalsów. Nie wiedziałem, że Khmerzy też tak lubią kepsy. Ciężko uwierzyć, ale w Green Market pustki.